Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, z tej strony Korner i witam was w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin' na moim kanale. I jak sami widzicie już prawdopodobnie po tytule, po miniaturce, gramy dzisiaj w modyfikację, która została stworzona do oczywiście naszego tutaj FNF-a o My Little Pony. Prawdopodobnie może kiedyś oglądaliście, słyszeliście właśnie o takich kucykach całej tutaj, no ja akurat oglądałem, to troszeczkę tam wiem. A propos, jeżeli chodzi o samą tutaj właśnie tą bajkę, taką może bajkę, tam serię, to akurat to miało kilka sezonów chyba z tego co wiem. Więc no, dzisiaj gramy w moda właśnie stworzonego tutaj w świecie My Little Pony w naszym Friday Night Funkin'. Z tego co widziałem właśnie na kanale BB Penzu pojawiła się ta modyfikacja, więc mod może być naprawdę świetny. Jestem giga ciekawy, jak to będzie wyglądało. A was, widzowie, na samym początku proszę jedynie o to, żebyście pamiętali o tym, żeby napisać jakiś fajny komentarz pod tym filmikiem, jak i zostawić łapeczkę w górę, ponieważ jestem giga, ale to giga ciekawy, jak to będzie wyglądać. I bo już na samym początku mamy zresztą pokazane tutaj Pinkie Pie po lewej stronie. Am I ready? Czy jestem gotowa? No. <laughs> Okej. Funkin' is Magic, tak jak chyba nazywa się cała modyfikacja tutaj w prawym górnym rogu. Więc lecimy w takim razie. Z tego co wiem, będą chyba jakieś cutscenki, więc szykujcie się na moje piękne tłumaczenie. Żartowałem. <laughs> Okej. Jak na razie standardowy crash gry, prawdopodobnie przed jakąś cutscenką. Okej, spacją skipuję tego. Okej, dobra. Portal! Wow! Spokojnie. A! Wait. Stop. I swear I was only touching the hips. <laughs> Czy daddy nas tu wysłał? Fuck you, purple. <laughs> Tak, tu wysłał ich Daddy Dearest. Watch your mouth, that's my dad. Weź się trochę uspokój, to mój ojciec. Why can't he just punish me like a normal dad? I like kicking me out or something. Dlaczego nie może się mnie pozbyć jak jakiś normalny ojciec? Na przykład, nie wiem, wykopać mnie czy coś? Well, he isn't really a normal dad. Nie jest w końcu do końca normalnym ojcem. Where are we anyway? A tak w ogóle to gdzie my jesteśmy? Looks like some wacky forest w jakimś dziwnym lesie. Left or right? Nie no, naprawdę? <laughs> No proste, że w prawo. Moby do ubija. <laughs> Nie no, oczywiście, że w lewo. Huh. I don't know, boyfriend. Should we pick the path leading to undying darkness? Powinniśmy brać drogę prowadzącą do kompletnej ciemności? Czy drogę prowadzącą... Czy co? The path leading to the end of the damn thing. This is a tricky one. <laughs> Nie mogę z ciebie, dobra. Ten mod już się zapowiada dobrze po samych dialogach. To było tego, wiecie, jakieś tam zagadkowe pytanie. Po prostu chodźmy.
Jej, zobaczcie, tam widzę tego, Boże, Spark? Dobrze powiedziałem, o Jezu, zapomniałem, jak się nazywa, Spike! O, Spike'a, zobaczcie, mamy po prawej stronie. Yo, tam ten smoczek i jeszcze zapomniałem, jak ona się dokładnie nazywała, o Jezu. Bo to chyba jest Spike Stone. O matko, nie pamiętam, więc jak ja dawno oglądałem tego My Little Pony. To takie, wiecie, ja tam kiedyś też zdarzyło mi się pooglądać, okej? Jeżeli ktoś oglądał, to tutaj będzie pewnie też kojarzył te wszystkie kucyki. There seems to be an abundance of colorful quadrupeds. To wygląda na jakieś naprawdę kolorowe miasto. <gasps> I boyfriend, oh my god! This city! O mój Boże, to jest... This is fucking My Little Pony! <laughs> O mój Boże, Gifet jak się podjarał! <laughs> Tak, Gifet wie, że to jest Ponyville. Wow! Czekaj. You are brony? Well, some prefer the term Pegasister. <laughs> Sounds dumb, to brzmi głupio. Gotta say your dad knows how to torture a man. Teraz już wiem, dlaczego twój tak jest takim torturującym człowiekiem. I'd rather have my burning by the edge of a trident than be stuck in a Candyland. It is not Candyland, it's a Ponyville. To nie jest jakiś tam cukierkowy świat, to jest Ponyville. You seem to be quite knowledgeable about this toy marketing TV show. Wydaje się, że masz jakąś wiedzę na temat tego miasta, powiedzmy, z jakiejś takiej, wiecie, bajki z telewizji. Quite indeed. In about a few seconds, a funny character is going to show up and introduce us to the town. Tak, i prawdopodobnie w ciągu najbliższych kilku sekund pojawi się postać, która zapozna nas z całym miastem. Right? <laughs> O Boże. Ej, to mi się podoba, to po prostu reakcje Gifel, takie słodziutkie. About... No! <laughs> Oh. <laughs> No, nie pojawiła się żadna tego. Oh. <laughs> Twilight. What the monster? Holy shit. Cześć, Twilight. Wow! Is though this was a kid show. Myślałem, że to seria dla dzieci. Oh great, it's the racist What? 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 Okay, first, I'm not racist. <laughs> Co jest? Okej, wow. Okej, to się zaczyna grubo. Nie jestem rasistą. I'm friend with a bunch of different types of ponies around. Jest tutaj naprawdę wiele różnych typów kucyków. Yeah, I assume only ponies are nice and docile, and other races are dangerous or threat. Tak, że wiecie, kucyki i tak dalej są dobrą i bezpieczną tam rasą, a już inne rasy są niebezpieczne i, no, wiecie, złe. Nope, I'm actually friend with a baby dragon. Nie, ponieważ jestem też moim przyjacielem jest na przykład mały smok. He's one of the good ones though. Jest jednym z tych dobrych, not like those other dragons, nie jak te inne smoki. Mowa oczywiście o naszym tutaj Spike'u, który jest dosłownie po prawej stronie tego tutaj obrazka w tle.
Okej. Trzy kropki, by the way. <laughs> Wait, no, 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 I didn't mean like. Pinkie Pie! Pinkie! Dobra, jak Pinkie jest już na zabawie, to się zaczyna. Holy moly! Real, actually humans! To naprawdę są ludzie! That's what I'm talking about, to jest to, o czym mówiłam. Oh, Pinkie, glad you're here. Quick, tell this monster is not racist. O, Pinkie, cieszę się, że tu jesteś. Szybko, powiedz im, że, tym potworom, że nie jestem <laughs> rasistą. Uwielbiam tego moda. <laughs> I like this so much. So, Lyra wasn't being all coco in the brain. You must be new here. Więc Lyra nie żartowała z tym, że ktoś naprawdę jest nowy tutaj w mieście. Znaczy nie straciła rozumu chyba, czy coś w tym stylu. Naprawdę ktoś nowy jest tutaj. Well, considering you haven't seen actually humans before, jeżeli nie widziałaś nigdy wcześniej jakichś innych ludzi, to ta. Oh, you know what that means. O, i wiecie, co to znaczy? Nie. A welcome to Ponyville song, of course! O, no tak, standardowa piosenka jak w My Little Pony, tak. Witamy w Ponyville! Oh, I'm so excited! Jestem taka podekscytowana. <laughs> Uwielbiam to. Okej! My już gramy! Let's go! <laughs> Ta Twilight tam po prawej stronie. Ale to jest kozak! Okej. O, siemka. Okej. Co on powiedział? Howdy? How you doing? Let's go! Pinkie? Chwila, czy to nie miał kiedyś wersji demo? Ja nie grałem w tego moda nigdy wcześniej. Widziałem, co było, że był kiedyś jakiś mod z Pinkie. Okej. Jezu, to jest kucyków, kurde, z tego. Okej. Ej, dobra, modyfikacja, jeżeli chodzi już o same dialogi, mi się giga podoba i nawet muzyczka już jest fajna. Okej. Ty widzieliście, jak ta strzałka się zatrzymała? Ona mi spauzowała strzałkę w miejscu na chwilę. Kocham ten charting, by the way. Świetny charting, by the way. Jak patrzę na to, jak klikam normalnie w te strzałki, ja dostaję jeszcze missy i mam 70% accuracy, what? Okej. Let's go. Okej. Nie no, co jak co, cała modyfikacja mi się giga podoba. Jeżeli oczywiście oglądaliście może kiedyś My Little Pony, być może nawet kojarzycie te niektóre kucyki. Jeżeli właśnie chodzi o tutaj bajkę, to naprawdę możecie napisać w komentarzach, co myślicie o samym modzie. Uuu! Yo! Okej. Let's go, Pinkie!
Okej. Nie no, co jak co, ale Pinkie Pie jest jedną z moich takich ulubionych postaci, jeżeli chodzi o My Little Pony, w sensie przez to, jaki ona ma humor po prostu tam zarąbisty. Pipa, pipa. Pipa. Pa, pipa, pipa. Okej. Let's go. Nie no, co jak co, ale już muzyczka sama w sobie jest naprawdę energiczna na samym starcie. I też się kucyki na chwilę chodzące gdzieś tam w tle. Okej. No mój wynik nie jest może jakiś przepiękny, chociaż jednak klikając strzałki mam full combo. Nie zrobiłem ani jednego missa. But, okej. No okej, zobaczmy w takim razie, co mamy dalej. Mod sam w sobie od razu już mówię jest giga dobry. Golly, who know your boob beeps could sound so benji. <laughs> Kto by się spodziewał, że masz tak dobry głos do śpiewania. But that was only just the beginning, ale to dopiero początek. Every pony in this town has had a welcome to Ponyville party. Każdy kucyk, który przychodzi nowy do tego miasta, ma oczywiście swoje powitalne przyjęcie. And now it's your turn, Mr. Human. I teraz to jest twoja kolej, panie człowieku. Jestem boyfriend. Alright, tighty Mr. Boyfriend Human. Let's get this party. Więc zacznijmy tą imprezę. Hold it, Pinkie. Powstrzymaj się, Pinkie. Are you sure we should just immediately embed this? Czy naprawdę powinniśmy od razu ich tutaj wpuszczać, tych ludzi, into our town, do naszego miasta? We don't even know their full names yet. Nawet nie znamy ich pełnych imion. Let alone if they're dangerous or not. Jak możemy nawet nie wiedzieć, jak niebezpieczni lub w ogóle nie są. Twilight, if I tried to judge every person I came across, jeżeli oceniałabym każdą osobę, którą omijam, I would have way less friends than I have right now. Miałabym o wiele mniej przyjaciół, niż mam aktualnie. Heck, I wouldn't have even befriended you. Wow, I guess you're right. Wydaje mi się, że masz rację. Plus, you been a human before i byłaś też człowiekiem wcześniej. What's so different about us? Więc co takiego jest dziwnego w nas? Huh? In all my life is an equestrian unicorn. Całe moje życie byłam tutaj kucykiem w Equestrii. I think I'd remember if I were a human or not. Pamiętałabym, że byłam człowiekiem lub nie. But in Equestria, ale w Equestria, oczywiście no jeszcze mieliśmy, wiecie, Equestria Girls, kto oczywiście kojarzy, to była ta część, kiedy właśnie Twilight, pamiętam, bo to jakiś film był, tak? To pamiętam ten pierwszy film, co oglądałem. To właśnie było, że Twilight przeszła przez jakby lustro, gdzie tam, jak ona się nazywała ta zła? Coś tam Grimmer. Sunshine Grimmer? Coś w tym stylu. Nie pamiętam dokładnie, jak się nazywa, ale to właśnie za nią Twilight wyruszyła do świata ludzi i tam mieliśmy taką, wiecie, ludzką Twilight. Co prawda chyba z tego, co pamiętam, dalej miała różową skórę, jak wiecie, pony i tam wszyscy mieli takie te różne kolory swoje. Nie byli jak taki normalni ludzie do końca, ale jednak miała ręce, nogi i chodziła po prostu do szkoły, gdzie actually, powiedzmy, nie do końca mogła używać swojej magii. Ale czy tak czy siak naprawdę fajne, polecam sobie zobaczyć, jak ktoś nie widział.
O, Silly Miss Human! Boyfriend! It's girlfriend. See, moja pani girlfriend, human, człowieku, boyfriend. What? You're in a season 1 rerun. Jesteś chyba jeden sezon do przodu? Season 1, really? Pierwszy sezon? Serio? So you don't know Tyrek, więc jeszcze nie poznaliście Tyrka. Boże, kim jest Tyrek? To był jakiś jeden z tych takich większych złych. Nope. Sunset Shimmer? O, właśnie, Sunset Shimmer! Tak się nazywała. Dzięki, girlfriend. <laughs> Hardly know her. Queen Chrysalis? Queen Chrysalis to była ta chyba, co się przemieniała. Ta taka mroczna z tej innej tam rasy, już nie pamiętam dokładnie. No idea, nie mam pojęcia. Starlight Glimmer jest... O, Starlight Glimmer to w ogóle jest tego teraz uczennica Twilight w tych nowych sezonach. A! Czajcie, co się właśnie stało? Dostałem coś, co wyglądało, jakbym dostał teraz crasha gry, a to actually nie był crash. <laughs> Okej. Okej, you got me. But enough of the gibberish. Let's get this party started. Zacznijmy tą imprezę. O wow, jak oni to zrobili! Dostałem dosłownie jakieś okienko, co nie myślałem, że to było jako taki crash gry kompletnie. Już miałem takie, hej, co jest? I nagle klikam, a tu dalej dialog leci, co? Dosłownie Pinkie chyba crasha dostała, jak usłyszała o tym. Okej. Dlaczego mam tak słaby wynik tutaj? Wypraszam sobie. Dlaczego mam tak dużo goodów, nie robię sticków? Mam 31% accuracy, ale full combo. That's really bad. Okej. Jeżeli chodzi o klikanie strzałek w tym modzie, to jest ból. Ból dla mnie, ponieważ nie mogę klikać normalnych sticków jakimś cudem. Okej. Let's go, Pinkie! Nie wiem co jak zależy, jeżeli chodzi o dialogi, modyfikacja jest świetna. Ale muzyka też jest spoczko. O kurde, co jest? <laughs> Hello, rapper Pinkie! Ale się odpaliła, co jest? Pinkie się wczuła, let's go! Okej. I plus Pinkie! Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Okej. Let's go, Pinkie Pie! Okej. Let's go! Podoba mi się w ogóle tam, że w tle cały czas przychodzą jakieś kucyki, które można ewentualnie tutaj właśnie znać z samego oglądania My Little Pony. Już nie kojarzę akurat wszystkich. Niektórych tylko jeszcze pamiętam. O kurde, jaki beat! Aż się ekran tego. Okej.
Nie zwracajmy uwagi na to, ile kurde mamy accuracy, okej? Nie zwracajmy uwagi na to, jak mam accuracy, ponieważ klikanie tych strzałek to jest jakieś giga dziwne. Już sami widzieliście, że cały czas miałem full combo, ale praktycznie cały czas jedyne, co waliłem, to goody. Może ewentualnie kilka badów. Oh boy, that was a doozy! To było zarąbiste. <laughs> Yeah, that was kinda fun, lol, anyway. We bought a dip. Come on, girlfriend, let's go. Powinniśmy już iść. O, ale że już. Okej. You know these people. Go find someone who can take us home. Wiem, że znasz tych ludzi. Chodźmy znaleźć kogoś, kto zabierze nas do domu. Oh, you... Czy wy odchodzicie? Yeah? Wait, are you upset? Czy jesteś smutna? Are you gonna to the thing where you get really mad and try to sing me to death? Czy to jest ten moment, kiedy będziesz zła i postanowisz zaśpiewać ze mną na śmierć? W sensie, wiecie, rapowa bitwa na śmierć i życie? Ha? No, silly, nie. Skąd by znowu? I'm sad because I didn't get to plan your going away party. <laughs> Jestem smutna, ponieważ nie byłam gotowa na to, żeby nie miałam planu na wasze tego imprezę, kiedy odchodzicie z miasta. Okej. At least let me give you a going away cake. Przynajmniej pozwólcie mi dać wam ciasto na pożegnanie. Oh, or going away song. Albo piosenkę na odejście. What? Oh! Lick. <laughs> Chocolate! Czekolada! Lick. Dark chocolate. Chocolate rain? How is that even possible? Jak to niby jest możliwe? O! Okej. Co jest? Oh my god. No dobra, jego się nie spodziewałem, że on się tu Czekaj! Ty nie byłeś w sezonie pierwszym! Chyba. Dobra, nie pamiętam akurat kompletnie. Aż mi skraszowało grę na tobie. Czekajcie, jak on się dokładnie nazywał? Boże. Jak ty się nazywałeś? Discord! Czekaj, dobrze mówię Discord? Tak, chyba Discord. Nie pamiętam. <laughs> Chyba Discord. Żebyś mi odlagować grę? Fajnie, że wpadłeś na imprezę, ale mógłbyś mi actually dać pogadać chociaż. O! What the heck? Co do cholery Discord? Tak, wiedziałem. Powitajcie Discorda tym razem. I nie, nie mówię tutaj o aplikacji, na której prawdopodobnie oczywiście możecie sobie ze sobą rozmawiać i tak dalej. W sensie link oczywiście do mojego Discorda macie w opisie, więc tam zapraszam. Ale nie mówimy o tym Discordzie, na którego was zapraszam, tylko dzisiaj walczymy z tym Discordem. Co do cholery Discord? Heavens, Twilight language. Ależ bogowie, uspokój się, Twilight. Uważaj na język. Oh, what should we do? O, co powinniśmy zrobić? Don't worry, I just thought a plan too. Po prostu wykonam plan drugi. Dajcie mi chwilę. Come on, Pinkie! Bounces away cartoonishly. <laughs> Okej. Pinkie sobie odskoczyła.
Mr. Boyfriend, distract him or about 3 minutes. Boyfriend, rozkrajasz go na jakieś 3 minuty. Okej. Okay. Będę śpiewał z Discordem! Czekaj. Discord, okej. Czyli oczywiście ten cały pan chaosu. Czekaj. Actually na Discordzie jest lepszy charting. Pa, pa, pa. Zmieniam zdanie. Pa, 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 pa. Let's go, Discord! Oczywiście jak można zauważyć, że w tle się tam dzieją dzikie rzeczy, na przykład, nie wiem, wszystkie budynki są do góry nogami i tak dalej. No a to dlatego, że on jest tutaj władcą chaosu, więc wszystko, co się dzieje wokół Discorda, jak zwariuje, to właśnie wygląda w ten sposób. Hop może zrobić wszystko praktycznie, co jest kompletnie chore. Ale nie spodziewałem się, że będę z tobą grał. Pa, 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 pa. Choć szczerze na to liczyłem, ponieważ akurat Discorda lubię jako postać z tego, z My Little Pony. Okej. Ale szczęśliwa piosenka. Dlaczego ja wiem, że za chwilę coś złego się stanie? Okej. Czekaj, mieliśmy go rozkrajać na 3 minuty. Czy to będzie 3-minutowa piosenka? Kurde. Okej. Pa, para, pa, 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 para, pa, pa. Let's go, Discord. Co jest? <laughs> Halo?
Hey, hey, watch this.
O! O, ty chamie, nie! Nie, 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 nie! Discord! Discord, chamie! A propos chaosu, co nie? To już wprowadził chaos, kurde, strzałki mi odwrócił. O, okej, żyję. Ty chamie! <laughs> Nie odwracaj moich strzałek. Okej, let's go. Come on, Discord! Let's go. Ale się odpala powoli, co jest? Przyspiesza. Okej. Let's go. Myślisz, Discord, że dla mnie taka prędkość to coś złego? O ile nie odwracasz mi strzałek, jest okej. Ale przyspieszać to możesz zawsze. Oh yeah! Oh yeah! Okej, teraz już chyba przesadzasz. Discord! Discord! Już starczy! Shit!
What? Hey, why'd you stop?
It's over, Discord.
O!
Your reign of chaos and madness is over.
O! Cała ekipa!
Oh, pooh.
Uh-oh.
Ba, Discord! I zamienili Discorda w Kami. Spoiler, w późniejszych sezonach będzie normalnie i będzie tutaj z nimi przyjaciółmi. <laughs> Więc no, to tylko taka tymczasowa przemiana. Czy to jest koniec? Czy to jest koniec? Actually mam black screen. Okej. To jest chyba koniec. Mamy tutaj napisy na sam koniec, które chyba nie wiem, czy są zlagowane czy coś, ale widzę dużo czarnego screena, ale słyszę piosenkę z My Little Pony. Okej. Jeżeli ewentualnie to było jakieś outro, które mi się nie pokazało, to pewnie może w montażu wam tutaj dodam, ale wow! To by było na tyle, jeżeli chodzi chyba o tą modyfikację. Ewentualnie zobaczmy sobie jeszcze Free Play. Free Play and DLC. Słyszałem właśnie coś o tym DLC, będę musiał to sprawdzić, ale dobra, tak. Mamy trzy piosenki. Mamy jeszcze Smile HD. Okej. No to w takim razie jeszcze to nie jest koniec. Lecimy ze Smile HD w takim razie, zobaczmy jeszcze to. I ogólnie, jeszcze jak zanim skończę odcinek, specjalnie tutaj zrobię cięcie po tej piosence, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście nie ma. O Boże, nie. O nie. O nie. Teraz już wiem, co to jest. Jak to wam wytłumaczyć, widzowie? Chyba domyślam się, do czego to nawiązuje. W sensie to jest Smile, prawda? Piosenka HD. Była taka jedna piosenka Smile z Pinkie na YouTubie, jako animacja, gdzie Pinkie nie jest wcale taka milutka. Na pewno już nie dla swoich przyjaciół. Jak coś tam patrzycie się w tło, to tylko za dużo keczupu tam zostało zażyte. Tak, za dużo keczupu. Nic więcej. Ale lepiej z nią nie przegrać, bo ona jest porąbana. Kto widział animację, pewnie domyśla się, co to jest za Pinkie. O kurde! Ale spowolniła. Okej. Ja się boję, że ona w każdej chwili, kurde, zaraz nam coś zrobi. O! Okej. Okej. Czy mi się wydaje, że ona miała jakąś taką ketchupową strzałkę? <laughs> Oh my god, nie mogę z tego. Nie, dobra, ona po prostu jest czerwoną. Tak jak my. O!
To jest creepy piosenka. W sensie piosenka. To jak to wygląda i do czego to nawiązuje. Bo oglądałem tą anima... Wait, what? Pinky? Pinky? O. Full skupienie. Full skupienie. O! Rainbow Dash! Rainbow Head! Wow! Ale przerąbała. Co jest? Rainbow, pomóż nam! Rainbow Dash! Okej. To jest porąbane. Jeszcze ten przerażający śmiech. Wait. Czy Rainbow oberwała? Nie zwróciłem uwagi, jak ona tu wleciała. Oh my god. No ale dobra, w takim razie wszystkie piosenki tutaj z Freeplaya przeszliśmy, ale żeby nie było, to jeszcze nie będzie koniec. W tym momencie robię tutaj chwilowe cięcie. Jeżeli to było rzeczywiście wszystko, to za chwilę do was tylko wrócę i pożegnamy się i to będzie koniec odcinka. Jeżeli nie, to prawdopodobnie może być coś jeszcze właśnie a propos tego DLC, więc wracam do was dosłownie za moment. Okej, widzowie, jestem z powrotem i jak się okazuje, do właśnie tej modyfikacji, z tego co widziałem, jest jeszcze kilka tutaj DLC. Lecz aktualnie na ten moment nie pobierałem jeszcze tych DLC, ponieważ uznałem, że jednak przejdziemy je sobie prawdopodobnie gdzieś na jakimś dodatkowym streamie, ponieważ nie mam pojęcia, jak dużo piosenek jest tam do ogrania, więc na tym ten odcinek będziemy już na dzisiaj kończyć, a jeżeli będziecie chcieli zobaczyć, jak przechodzę właśnie DLC do tej modyfikacji lub może to będą jakieś oddzielne, pomniejsze mody właśnie do tutaj naszego My Little Pony'owego FNF-a, no to zachęcam właśnie, żebyście wpadali na moje streamki, gdzie właśnie gramy w nowe mody z Friday Night Funkin'. Najczęściej takie streamy pojawiają się właśnie w piątek o godzinie 18, więc jeżeli jesteś tej nowej, to pamiętaj, że w każdy piątek godzina 18 jest u mnie na kanale stream, gdzie robimy ewentualnie przegląd fanartów od widzów, a potem gramy w nowe mody do FNF-a. No i oczywiście w sobotę też macie streamy z Funky Friday, gdzie gram z widzami w FNF-a w Robloxie. Dobra, to by było na tyle ode mnie, dziękuję wam za dzisiejsze oglądanie, mam nadzieję, że modzik się podobał, według mnie był naprawdę świetny. Co jak co, polecam sobie zagrać, link do moda macie standardowo w opisie pod filmem. No i co? To tyle ode mnie, dziękuję wam za oglądanie, ja byłem Korner, no i do następnego. Cześć wszystkim! <laughs>